Cześć, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Stanish, zapraszam was na kolejny odcinek z FIFA Ultimate Team. Dzisiaj Liga Druga i spróbujemy po poprzednim nieudanym zupełnie debiucie, zarówno naszym w drugiej lidze, jak i Aguero w naszym składzie. Spróbujemy teraz podre-, podreperować naszą reputację i damy Remiego do ataku. I teraz coś pięknego na ławce dwóch. Podobno progracie w FIFA, no nie wiem, może ja nimi nie, nie umiem grać, nie mam takiego pojęcia, ale my już szukamy przeciwnika. Nie, nie, najpierw trzeba sprawdzić, czy piłkarze najedzeni, napici i ruszamy z szukaniem przeciwnika. Okej, moi drodzy, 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 coś mamy. Mamy F C Barcelonę, tak wprost nazwane, i pewnie skład będzie hiszpański, ale jaki atak Benzema, Costa. No ładnie, no może być ciężko, ciężko, zwłaszcza że przeciwnik no ma dobry skład, szybki, trochę szybki.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Miło mi również powitać na stanowisku komentatorskim Włodzimierza Szaranowicza.
Ale damy radę, zagramy po staremu, po swojemu.
Witam Państwa i zapraszam na wspaniałe widowisko.
Ciekawe, czy będzie tak kiwał całe spotkanie. A my na spokojnie, jak dobrze wiecie.
Niestety stracił piłkę. Diego Costa.
Yy, I właśnie, i dlaczego oni atakują w tylu zawodników? Ja tego nie pojmuję.
Pedro.
Czterech ich tam wybiegło.
Dośrodkowanie. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie.
Koniec. Nie ma. Podol. Remi.
Będą kontratakować.
Jezu święty, ile tam zabrakło, jakby to tak dograł z pierwszej.
Diego Costa. Ależ walczą o piłkę.
Pyk, De Bruyne, ale ich tam, ale obtłukują się. Super. Pyk, Remi.
Remi.
Aj, nie dojdzie Podol.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Ale z De Bruyne! Nie ma, nie ma, ale strzał z dystansu był, jest celny, zaliczony.
Wspaniała obrona, świetnie złapał tę piłkę.
Jeden pewnie z wielu, które nie znajdą drogi do bramki. Pyk, ależ podanie tam.
Czy to wykorzysta?
Ależ podanie. Co to było? Co to? Co ja zrobiłem? Co to było? Słucham. Pytam się.
No, może być groźnie.
Co to miało być?
No, piłkę odebrał i stracił.
Bo tak, to było tak żałosne, że znalazłem się w tak dobrej sytuacji, że nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić i...
Diego Costa. Nieudany wślizg na początku tego spotkania. Od razu wznowili grę.
No i, no i, no i o. No, wynik widzieliście sami.
Isco, choć wszyscy znają jego umiejętności dryblingu, fantastycznie zawsze radzi sobie w sytuacji jeden na jeden.
Jordi, Jordi, Jordi Alba!
Niezwykle trudno jest mu odebrać piłkę.
No tak.
I będzie rzut rożny.
Nie dał rady nasz obrońca. Dośrodkowanie. Tam jest ktoś.
Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę.
Jakiś obrońca, ale dzidujemy piłę.
S. Rodriguez. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Dobra, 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 jakoś sobie radzimy. Nani. Nani.
A teraz przy piłce Podolski.
Jovetic. Ależ to popsuł.
Ach, zachwiał się, ale wciąż mocno stoi na nogach.
Gramy dalej, gramy dalej. Gramy do końca. Na razie nie jest łatwo.
Remi.
Aj, Remi, Remi. Ale na razie gra lepiej niż ee, Aguero.
No, będzie gol!
Tymczasem Jovetic.
A szkoda, że piłka nie znalazła drogi do bramki.
Co to, co to było? Słucham.
Trener rywali na chwilę zamarł.
Stefan. Stefan Jovetic. Że to nie wiem, czy on ma na imię Stefan, ale tak mi się wydaje, to imię najbardziej do niego pasuje.
Yaya Touré. Remi.
Jest takie bałkańskie. Jovetic. Na skrzydełko.
Czy to wykorzysta?
Pięknie nam dośrodkował.
O, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Jezu, Nani, jak ty tego nie trafiłeś? Boże święty, jak ile co ty potrzebujesz za piłki?
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto. Benzema.
Ach. Dobre, gubią się.
Już blisko pola karnego.
Ha, ha, ha.
No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację.
Podolski tam, ciałem twardo.
Spójrzmy.
Jednak przeciwnik nie jest aż tak dobry, jak się spodziewałem.
Diego Costa. Pytanie, czego możemy spodziewać się w dzisiejszym meczu po tym zawodniku?
Znaczy nie jest łatwo, żeby nie było, że mówię, że jest banalnie, a przegrywam.
Można od niego oczekiwać wielu wspaniałych akcji pozwalających kolegom skutecznie rozgrywać piłkę.
Znaczy remisuję. Ale no, myślałem, że nie będzie się tak gubił przede wszystkim. No zaraz jedna akcja może zmienić mój światopogląd.
Piekielnie silny strzał, ale broni.
Ewentualnie jakaś interwencja Czecha, której bym się nigdy nie spodziewał.
Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? No, tym strzałem głową tutaj zaskoczył.
Dośrodkowanie, główka obok bramki Gerard Piqué. Tak, ten od Shakiry. Które, czemu tak się cofałeś? Do piłki, do piłki się ucieka. A i tutaj De Bruyne kręci, ale obtłukują chłopaka dzisiaj fatalnie.
Dobre przejęcie, brawo. Remi.
Pyk, coś tam, coś tam uradził. Remi się obraca z piłką trzy dni.
Blisko pole karne.
Ależ podanie! Które?
Oddaje strzał.
Które?
Ależ jest wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację.
Co to było? Czemu strzały moich piłkarzy dzisiaj to pośmiewisko? Błagam, powiedzcie mi. Gramy dalej.
Remi.
Gramy do końca.
Zobacz, Bolek z jaką łatwością uwolnił się spod opieki.
Remi. Remi. Co zrobi?
Szybki, nikt go nie dopilnuje.
Re Remi. Remi. Nie było komu podać.
Benzema.
No stoją wszyscy i się patrzą na tą piłkę.
Dobre, wysokie podanie do Benzemy.
Jak te kretyny ostatnio.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
A, sprytaśnie.
Czy to wykorzysta?
Pedro uderzy.
Szansa! Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Ale fart.
No nie, no nie.
Szkoda, mogło być groźnie. Dobra okazja.
Ten też uderzy.
Strzał został zablokowany.
Blok. Nie ma.
Remi.
Jovetic. Jovetic. Remi tam wychodzi, widziałem go, widziałem cię, chłopcze.
No, z tego miejsca można strzelać.
Remi, nie, Jovetic, gol, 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 tak, pięknie, moi drodzy, nie mylicie się, jest jeden do zera. I znów duet Remi Jovetic zadziałał perfekcyjnie. Wygrywamy. Tak, tak, właśnie tak. Łyk wody i jedziemy dalej.
Benzema.
A, a, kiwanko, kiwanko. A, to jest to.
Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił.
Pokiwał się wzdłuż boiska.
Jesse Rodriguez ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
No, w końcu coś zagrał. Ale to jest zły strzał.
Broni i grają dalej.
Nie! Jak na Petra Czecha. Wychodzą z atakiem, ale czy tam było przepisowo, panie sędzio?
Diego Costa.
No nie wiem, no nie, no nie wiem.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Ale co się...
Sędzia przerywa akcję i popatrz.
Dobra, dobrze. Dobrze gwiżdżesz.
Nie czekali, piłka już w grze.
E, przepchnęli, Hiszpanie prze, przepchnęli jaje Touré.
Benzema. Diego Costa. Dobre, wysokie podanie do Benzemy.
Ciekawe. Jest Petr, nie ma, gdzie z tym ślizgiem, gdzie z tymi kopytami?
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Synu. Nie możemy wyjść, nie możemy wyjść z własnej połowy.
Jest dośrodkowanie. Łatwo przejął obrona to dośrodkowanie.
Dośrodkowanie, ale nic z niego nie przyszło. Klepiemy, klepiemy kolejną akcję. I tutaj Nani wychodzi prawym skrzydłem, ale dogania go ktoś, dogania.
Ma możliwość dośrodkowania.
Jordi, Jordi go dogania.
Czy to wykorzysta?
To jest ryzykowne, ale Remi strzela.
I mamy gola, proszę Państwa.
Gol! Gol siadło! Ładnie, ładnie Remi. Tak, Aguero idzie na sprzedaż, moi drodzy. Oj, chyba Aguero idzie na sprzedaż. Tego składu po prostu już się nie da bardziej wzmocnić. Nie no, podobało mi się. To był taki eksperymentalny atak, a mimo wszystko wyszedł.
Diego Costa.
No nie wiem, nie wiem. Może Aguero będzie wchodził w końcówkach spotkań.
Remi.
I znowu podanie do Remiego.
Czy to wykorzysta?
Remi, a teraz już chciał przekombinować.
Dobrze i przejął.
Może nie chciał, ale przekombinował.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
De Bruyne, Nani, Nani tutaj czaruje dryblingiem i jak zwykle stracił przy tym piłkę.
Dobre, wysokie podanie do Benzemy.
De Bruyne sto procent podań, jak widzimy w lewym górnym rogu, strzeli.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki.
Ale niepotrzebnie blokował nasz boczny obrońca.
Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny.
Może teraz coś przeciwnikom wejdzie z rzutów.
Twoją interwencją wyjaśnił wszystko.
Oj, ładnie, ładnie.
Będzie kolejny rzut rożny.
Tutaj Czechu, no, pokazał klasę, ale czemu nie złapał? Obniżymy mu pensję, bo nie złapał.
Diego Costa. Ależ pięknie.
Dobra, żartuję. Genialny jesteś.
A, to tu jest nasz!
Sędzia kończy pierwszą połowę.
A ja się bałem wydzidować piłę.
Rezultat do przerwy dwa do zera.
<clears throat> Koniec pierwszej połowy i nasi napastnicy sprawni w stu procentach. Tu widzimy jedną bramkę, drugiej nie zobaczymy, bo szkoda czasu na takie rzeczy. Wszyscy zdrowi, kościelny to nawet w ogóle nie biegał, jakby stał w miejscu całe spotkanie. W sumie tak, nie widziałem go w ogóle.
Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę.
No ale cóż, teraz my co? My się kiwamy teraz? O, tak się kiwamy. Ure.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Jej, jak agresywnie, panowie. Jak agresywnie.
Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć.
Jejciu, jejciu. Jak agresywnie.
Czy to wykorzysta?
Tak, tak, jak agresywnie.
Strzela! Szaleńcza lepiej obroni.
Ale tutaj Jovetic na przebój trochę taki ala... ala czołg.
Isco.
Myślę, że wiecie, o co chodzi, taki Ibarbo czy coś. Długie podanie, Nani biegnie od... Co to? Co?
Bramka.
Nie, brak, brak mi słów, wybaczcie.
W tej sytuacji jedyne co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu.
Brak mi słów, wybaczcie mi.
Albo w tym czasie pójść do kina. No dobrze, ale piłkarz tę bramkę pokazano z innego kąta.
Vincent Kompany, Kompany strzela bramkę życia, myślę.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Takich rzeczy jeszcze nikt nie widział, ale nie zmienia faktu, że mamy trzy do zera i możemy sobie spokojnie klepać, przynajmniej dopóki przeciwnik nie strzeli dwóch bramek.
Łukasz Podolski.
Clichy teraz na przebój, Clichy na przebój, Remi, Remi Nani jest, czwóreczka.
Czy to wykorzysta? Uderzenie. Kolejna bramka mimo wysokiego prowadzenia.
To jest wniosek z tego jeden, moi drodzy, trzeba grać bez Aguero.
Walczą do końca, to się może podobać.
Aguero nam tu popsuł, zasiał fermentu, a lubię tego zawodnika, szkoda, że nie mogę nim pograć.
Kolejne trafienie, warte zobaczenia w powtórce i przewaga rośnie. Widać, że nie rezygnują z szans strzelania kolejnych bramek mimo przewagi.
Nic już bardziej nie poprawi mi humoru niż bramka Kompanego.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
O, teraz się zaczynamy kiwać, widzę. Dobra, dobra, nie można sobie pozwolić na dekoncentrację, bo tu się szybciej traci bramki niż w jakiejkolwiek innej grze.
Przejął piłkę.
No nie! Ale to rzuty z autu to ja po prostu nienawidzę tego.
Dobrze dograł. Świetnie zablokowana ta centra.
Eee, klata.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
No, no, no. Nie, Czechu dzisiaj nie popełnia takich błędów jak tamten po drugiej stronie, jak on ma. Casillas?
Remi.
Jakiś?
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Aj!
Isco.
Koronkowo już klepiemy.
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo.
Ależ to wyprowadzili!
Czy to oddaje strzał?
I znowu! Ho, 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 Jovetic!
Nie, nie mają litości dzisiaj na przeciwnikiem.
Ile to jest?
Kolejny gol powiększa ich przewagę.
Ile powiedzcie, bo się zgubiłem? Szóstka? Piątka? Nie wiem. Ale jest miło. Jest bardzo miło.
Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jednostronne spotkanie.
Muszę nagrywać więcej meczów, bo jakoś lepiej mi się gra.
Rywale nie tylko nie potrafią Trzymać kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
No dobra, jedziemy, jest pięć zero.
Nie mylę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Nie, przeciwnik chyba sobie poszedł. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że przeciwnik poszedł.
Diego Costa. Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę.
A nie, walczy, walczy skubaniec. Będzie podawał, będzie grał na czas przy przegranej pięć zero.
Isco.
Tak się kiwa.
Próbował ślizgiem.
A.
Benzema.
Nie pyka mu chyba nic. No nie, nie, nie.
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę.
Nie pójdzie to.
Posłuchajcie Państwo, jak świętują kibice gospodarzy.
Okej.
Fantastyczna atmosfera.
Właśnie.
Ale są naprawdę dumni ze swego zespołu.
Posłuchajcie, jaka jest zwiecha. Wow. Przeciwnik chyba odłączył w ogóle internet. Eee, a wracając do myśli przewodniej, posłuchajcie, jak trybuny wiwatują na naszą cześć.
Nani. Yaya Touré. Walker.
Walker tam się wplątał jeszcze w dribbling.
Nani. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle.
Nani! Nani traci piłkę.
Isco.
Nani jest najlepszy w strzelaniu na pustą bramkę.
Benzema.
Ale widać, że przeciwnik gra trochę głupio.
Przeciwnicy przejęli.
A!
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Nie! Nie!
Nieudane zagranie, zbyt nerwowo wybił tę piłkę.
Dali, dobra, daliśmy radę. Wracając do tematu. Eee, widać, że przeciwnik gra trochę głupio, bo tak wychodzi tym bramkarzem, że mi umożliwia podawanie na pustą bramkę, a już nie jestem do tego przyzwyczajony.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Zawsze nie wychodzili aż tak daleko. W którejś tak FIFA było, chyba w dwa tysiące dziesiątym.
Yaya Touré.
Było tak, że zawsze jak się grało z komputerem i szło się sam na sam, to dobiegał ten drugi zawodnik, że można było nie kończyć indywidualnie, tylko mu podać.
Kompany. Hubert Podolski teraz. Clichy. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Nie, nie do ciebie! Do...
Dobra próba prostopadłego podania, ale nie do końca przejmują rywale.
Czemu Podolski tego nie przyjął? Przecież biegł obok, no.
Benzema.
No. Mamo, dlaczego? O, widać, przeciwnik próbuje coś tutaj grać, stworzyć jakieś pozory dobrej gry.
Isco. Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Pokiwać się troszkę na pożegnanie.
Remi. Przeciwnicy przejmują piłkę.
A!
Ese Rodriguez.
Strata!
Dobre, wysokie podanie do Benzemy.
Dobra, dobra, gramy dalej. KOMPANY! Chyba gracz meczu. A, dojdzie, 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 dojdzie. A, dojdzie, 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 dojdzie.
Czy to dobra okazja?
A, lobnie, lobnie, lobnie.
No, strzał obroniony.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Nie. Już się obrońcą kiwa.
Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
<laughs> De Bruyne wziął piłkę, strzelił od razu.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
O, widać, że już mu obojętny wynik.
No i strata piłki.
Zobaczmy to. Aj, spalony, nie.
Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
A! Oj tam, oj tam.
Pedro.
Tudum, tudum, tudum. Piękny ślizg.
Diego Costa.
Ach, koronkowo, koronkowo.
Dobre przejęcie, brawo.
Co tam ze pięć zero w dupę, zagrajmy koronkowo.
Isco.
No nie. No nie, ale ja się nie umiem kiwać w Fifie.
A udało mu się odebrać piłkę. Benzema.
I wyprowadzają atak przeciwnicy tam.
Uderza!
Isco.
Dobrze za...
Isco zablokowany strzał.
No i czekamy na dośrodkowanie rzutu rożnego.
I pomyśleć, że przy odrobinie szczęścia przeciwnicy prowadziliby po jednym z takich rzutów rożnych.
Benzema!
No ale jak nie idzie, to nie idzie. Ja już bardzo, za, bardzo, bardzo zawsze to mówiłem. Bardzo ładny strzał. Dalej. Nani, może teraz coś wyjdzie. Ależ on się tam kiwa.
Carles Puyol. Czy to wykorzysta?
A uciekł obrońcą Jovetic, ale czujny.
Strzela!
Ojej, Jovetic ma kontuzję. Całe Pulko United wstrzymuje oddech. Ale jest De Bruyne, De Bruyne.
Jest okazja! Próbowali nieudanie, ale i tak prowadzą.
Ach, rozkojarzony kontuzją kolegi.
Cały wysiłek na nic.
Ja myślę, że zrobimy tutaj zmianę, jeśli zdążymy przed końcem spotkania.
Przedarł się bardzo dobrze pod bramkę, ale później fatalnie spudłował.
Gramy na czas, widzę. Aj ty! Fryciarzu.
Świetnie. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
No nie, gdzie? Ale dobra, mam jakieś karty kontuzji, to Jovetic nie będzie musiał pauzować.
Wprowadzają piłkę od razu do gry. Piłka zagrana do bramkarza, nie podoba się to publiczności.
Jejku. Gdyby to on tak zaczął grać trochę wcześniej, to chyba wam udział to spotkanie, bo to bez sensu tak na to patrzeć. A że już końcówka, to
Jesse Rodriguez.
muszę się sprężyć, bo jeszcze mu się coś uda strzelić przez przypadek i...
Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie.
Ale nie! Nie, dzisiaj wszystko wychodzi. Spalony, panie... Nie, no ewidentnie.
Brawo dla liniowego, jest spalony.
Ja już wiem, ja już wiem, że to był spalony. Mówiłem, ze trzy metry.
A teraz Kompany.
Pyk. Nie, ja się z tobą nie będę tak bawił, ja tak nie lubię.
Łukasz Podolski teraz. Clichy.
Ja mam pewne standardy.
Diego Costa.
Jeszcze z sędzią poklepał. Koniec meczu, moi drodzy. No serduszko się cieszy.
Na początek sezonu.
Dobry wynik jak na zespół, który właściwie ma się utrzymać w lidze.
Zwłaszcza jak widać takie bramki jak Vincenta Kompany'ego.
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
Jak mamy z bramkami?
To spotkanie komentowali Włodzimierz Szararowicz i Dariusz Szpakowski.
dwa jeden jeden. Graczem meczu, zawodnikiem meczu Petr Czech. O, właśnie wykupiłem sobie premię do monet. Nie wiem po co, ale znalazłem w katalogu, myślę, a kupię, bogaty jestem, co mi tam. No dobra, jeszcze licz, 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 trzy wygrane i mamy utrzymanie w lidze.
Jeśli chcecie wiedzieć, czy awansuję, subskrybujcie, śledźcie mój kanał. Jeśli wam się podobało, również to zróbcie, lajkujcie, komentujcie również. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i do usłyszenia już niedługo. Cześć!